Większość rzeczy, które sprawiają, że konsole Xbox Series X i S są tak wspaniałe, jest dość oczywista. Niesamowita grafika, błyskawiczne czasy ładowania i tak dalej. Ale konsole te mają też kilka równie fantastycznych, ukrytych funkcji i sprytnych sztuczek, o których możecie nie wiedzieć.
Zaczniemy od bardzo sprytnej sztuczki dostępnej w nowych, bezprzewodowych kontrolerach Xbox. Jak już wszyscy zdążyliśmy zauważyć przy poprzednich modelach, kontrolery te posiadają przycisk synchronizacji, który po przytrzymaniu sparuje je z naszą konsolą, komputerem PC lub urządzeniem mobilnym. Ale jeśli dwukrotnie naciśniemy tego gagatka, to nasz kontroler automatycznie sparuje się z ostatnim urządzeniem, którego używaliśmy, co jest absolutnie idealnym rozwiązaniem dla tych graczy, którzy korzystają z tego samego kontrolera na różnych urządzeniach. To sprytny trik, który idzie w parze z abonamentem Xbox Game Pass Ultimate, który daje Wam dostęp do ponad 100 gier na konsolę, PC oraz chmurze, a także ułatwiając Wam przeskakiwanie między nimi.
Game Pass oferuje graczom niesamowitą ucztę pełną najlepszych gier. Jednak w pewnym momencie może się okazać, że wasze oczy chcą więcej, ale żołądek woła dość. A raczej nie żołądek, a dysk twardy waszej konsoli. Oczywiście można rozwiązać ten problem, dodając do konsoli dysk zewnętrzny, tak jak stylowy Seagate o pojemności 1 TB, ale samo zarządzanie treściami już przechowywanymi na konsoli może okazać się równie pomocne. Zwłaszcza jeśli skorzystacie z opcji dostosowywania instalacji gier dostępnych na konsolach Series X i S, które pozwalają wybrać te części gry, których faktycznie potrzebujecie. Skończyliście już tryb kampanii w Gears 5, ale macie ochotę na hordę? W takim razie zainstalujcie tylko część multiplayerową gry, oszczędzając tym samym miejsce na dysku.
No dobra, to może nie jest najbardziej ekscytująca wskazówka na świecie, ale odpowiednie dostosowanie pod siebie ustawień powiadomień może mieć ogromny wpływ na wrażenia z korzystania z konsoli Xbox. Wyobraźcie sobie, że skradacie się przez Resident Evil Village, serce łomocze Wam jak szalone, a na ekran wyskakuje okienko z osiągnięciami i psuje atmosferę. Raczej byście tego nie chcieli, prawda? Na szczęście, przechodząc do zakładki powiadomienia w menu preferencje, możecie dostosować, jakie powiadomienia otrzymujecie, jak długo pozostają na ekranie i gdzie się pojawiają. Niestety nie ma ustawień dla innych przerażających rzeczy, które wyskoczą na Was w trakcie grania. Wybaczcie.
Rozmowy głosowe z przyjaciółmi w trakcie rozgrywki to jedna z najlepszych rzeczy na świecie. Może się jednak okazać, że niektórzy z waszych znajomych trochę za bardzo się ekscytują, gdy gra się rozkręca, dlatego opcja kontrolowania poziomu głośności poszczególnych członków grupy okazuje się bardzo przydatna. Eleganckie rozwiązanie, które pozwala uniknąć zranienia czyichkolwiek uczuć czy bębenków.
Oczywiście każdemu zdarza się czasem spóźnić. I tu właśnie z pomocą przychodzi opcja aktualizacja znajomych i społeczności w zakładce Znajomi. Dzięki niej macie natychmiastowy wgląd w Waszą społeczność Xbox i możecie sprawdzić, kto jest z kim w grupie i w co gra, a tym samym ułatwić sobie przyłączenie się do zabawy. Jeśli jesteście typem gracza, który lubi płynąć z prądem i chętnie gra w to, w co akurat grają znajomi, to jest to idealny sposób, by od razu włączyć się do akcji.
Jeśli jednak nikt z waszego najbliższego otoczenia nie interesuje się waszą nowo odkrytą ulubioną grą, możecie przejść do zakładki Osoby w przewodniku i za pomocą opcji Poszukiwanie grupy znaleźć graczy do wspólnej zabawy. Idealne rozwiązanie, jeśli potrzebujecie kilku doświadczonych łowców zombie do pomocy w Back 4 Blood. A jeżeli nie możecie znaleźć grupy, która by wam pasowała, możecie po prostu stworzyć swój własny wpis, a gracze sami do was przyjdą.
Nawet w fazie alfa gra w chmurze na konsolach Xbox już zadziwia nas tym, jak łatwo można grać z przyjaciółmi. Jeśli korzystacie z usługi Xbox Game Pass Ultimate, dosłownie wystarczy, że otrzymacie zaproszenie do gry, której nawet nie macie zainstalowanej, a chmura w mgnieniu oka przeniesie Was prosto do gry i do grupy znajomych.
A to nie jedyny sposób, w jaki konsole Series X i S pomagają pozostać w kontakcie. Dzięki mobilnej aplikacji Xbox App wszystkie zrzuty ekranu, które zrobicie podczas gry, są natychmiast dostępne w telefonie, co sprawia, że dzielenie się nimi ze znajomymi jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Niezależnie od tego, czy po raz pierwszy udało wam się wydostać z Hadesu, czy też natknęliście się na coś szczególnie pięknego na pustyni w Sable, możecie podzielić się tą chwilą z najbliższymi.
Te zrzuty ekranu będą wyglądać szczególnie pięknie dzięki oszałamiającej rozdzielczości 4K oferowanej przez konsolę Series X i S. Series X ma wystarczającą moc, by zapewnić natywną rozdzielczość 4K, podczas gdy Series S celuje w 1440p i może również podnieść jakość obrazu do 4K. Mniejsza konsola nowej generacji umożliwia nawet wyświetlanie niektórych tytułów w pełnej rozdzielczości 4K, jak na przykład urzekający grafiką 4K 60 Ori and the Will of the Wisps. Jeśli więc zainwestowaliście w wypasiony telewizor 4K, możecie być pewni, że gry na Series S będą wyglądać fenomenalnie.
A propos rozdzielczości, jedną z rzeczy, na którą posiadacze konsoli Series X powinni zwrócić uwagę przy zakupie nowego telewizora, jest obsługa HDMI 2.1. Choć może wyglądać jak zwykły starszy kabel, adapter HDMI dołączony do konsoli jest w rzeczywistości złączem 2.1, co pozwala na znacznie szybszy transfer danych. Więc jeśli macie kompatybilny telewizor, wasza konsola Series X może potencjalnie wyświetlać obraz w pełnej rozdzielczości 4K z płynnością do 120 klatek na sekundę. Istnieje jednak ryzyko, że wasze gałki oczne mogą eksplodować z zachwytu. To się zdarza.
Oczywiście bez względu na to, jak niesamowita jest rozdzielczość, czasem przydałaby się mała pomoc. Zwłaszcza gdy na ekranie jest dużo informacji lub gdy wzrok nie jest już taki jak dawniej. Nie chcielibyście przecież przegrać w finale piłkarskiego pucharu tylko dlatego, że źle odczytaliście raport ekspertów, prawda? Na szczęście mamy funkcję o nazwie lupa, dostępną w menu ustawienia dostępu, która pozwala na swobodne powiększanie ekranu, dzięki czemu nic nie umknie Waszej uwadze.
Innym wspaniałym narzędziem ułatwiającym korzystanie z gier jest opcja Copilot. Dwa kontrolery łączą się, by działać jako jeden. Po włączeniu funkcji współpilota możecie rozdzielić sterowanie pomiędzy dwie osoby, dzięki czemu niektóre gry staną się bardziej przyjazne dla osób, które nie byłyby w stanie samodzielnie wykonać wszystkich czynności, na przykład dla najmłodszych graczy.
A jeśli chcecie sterować konsolą bez konieczności naciskania jakiegokolwiek przycisku, możecie połączyć ją ze swoim asystentem cyfrowym, przechodząc do menu Urządzenia i Połączenia. Wcale nie twierdzimy, że gdy wejdziecie do salonu i powiecie swojemu Xboxowi, żeby się włączył, to poczujecie się niczym Tony Stark. Ale jeśli wasze kolejne słowa będą brzmiały zagraj w Marvel's Avengers, to zdecydowanie tak będzie.
A jeśli powyższa informacja była muzyką dla waszych uszu, to ta również powinna wam się spodobać. Możecie połączyć swoje konto Spotify z konsolą Series X lub S, by słuchać ulubionych utworów podczas grania. Więc jeżeli jesteście absolutnie pewni, że te nieco bardziej mroczne momenty w Red Dead Redemption 2 zyskałyby dzięki odrobinie K-popu, to możecie skorzystać z tej możliwości. A najlepsze jest to, że możecie sterować muzyką poprzez aplikację na telefonie, co pozwoli wam kontynuować grę bez konieczności jej przerywania.
Wszyscy wiemy, jak frustrująca może być sytuacja, gdy przechodzimy naprawdę interesującą część gry i zostajemy oderwani od konsoli przez pracę, szkołę lub inne irytujące obowiązki. Ale dzięki funkcji Remote Play możecie teraz powrócić do miejsca, w którym przerwaliście grę na swoim urządzeniu mobilnym. Przynajmniej dopóki szef nie zabierze Wam telefonu.
Na koniec mamy jeszcze zwiększenie liczby klatek na sekundę. Podczas gdy Series X i S z dumą prezentują najnowocześniejsze rozwiązania, pozwalają również cieszyć się grami z poprzednich generacji, które już zdążyliśmy pokochać. Dlatego właśnie stworzono funkcję FPS Boost, która zwiększa liczbę klatek na sekundę w wielu grach, by wasza podróż w przeszłość była jeszcze bardziej płynna. Może teraz, gdy gra działa w 60 klatkach na sekundę, uda wam się w końcu skończyć Dark Souls 3. A może jeszcze raz wsiądziecie do Dirt 4, które działa w 120 FPS-ach. Oczywiście w każdej chwili możecie wyłączyć tę funkcję, gdy przyjdzie wam ochota na bardziej oldschoolową zabawę. W tym właśnie tkwi sedno wszystkich najlepszych cech konsol Series X i S. Pozwalają wam grać w te gry, które lubicie, jakkolwiek chcecie.
Najnowsze konsole Xbox prezentują się znakomicie już na starcie, ale mamy nadzieję, że nasze dzisiejsze wskazówki pozwolą Wam wycisnąć z nich jeszcze więcej. Dajcie nam znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione triki i pamiętajcie, by dać łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi nowinkami ze świata Xboxa. Pa, pa!